Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mijam Actiona, bo mam misję. Zimno jest, jak nie wiem co powiem wam, że mam szalik w głowę w miarę, bo widzicie, fryzura taka roztrzepana, ale, ale zimno w ręce, a rękawiczek nie wzięłam. No i idę z misją do Kika i Tediego, bo tam właśnie widziałam takie dosyć całkiem fajne um, filiżanki do espresso, więc myślę, że się w nie zaopatrzę. Być może nawet pokażę wam, co w Kiku i w Tedim ciekawego, bo Action to u nas jest mocno oblegany i nawet nie będę ukrywać, że tam to się nic nie da nagrać, ale może uda się właśnie coś fajnego w Kiku zobaczyć, przejrzeć przy okazji. Ale tu tego jest. Wszystko na Wielkanoc. Powiem wam, że gdyby nie to, że ja już coś mam w domu, to bym pewnie się i na coś skusiła, ale słodkie te słoiczki. No a nawet są... Coś w tym stylu mam, trochę inne, ale bardzo podobne, no to wiecie, już nie będę tego kupować. No ale jak już tu jesteśmy, to sobie przejrzyjmy. No multum tego. Świeczki, chyba takie zajączki mam. Fajne są. Dosłownie chyba takie same. Ciekawe, ile teraz kosztują. Żeby tu nic nie zbić. cztery euro. O, to nawet jakieś przecenione z zeszłego roku. No multum tego wszystkiego. Jakieś ciekawe lampki w ogóle są też na przecenie, to można by se pokusić i się kupić. Ale ja chciałam jakieś filiżanki do espresso. Jeszcze wrócimy do tych wielkanocnych pierdół. W ogóle mnóstwo rzeczy poprzecenianych. Jakieś suszki. Z drugiej strony. Takie jeszcze jakieś resztki świąteczne. Jakieś kamyczki. Fajne, tu pod oplątwy by mi się przydało, ale ja jakieś chyba jeszcze mam. O, te moderne, moderne, co ja gadam, no te takie świeczniki na śmieszne, wąskie świeczki. Jakiś piesiu. Jeszcze trochę zimowych. Ale teraz dobra okazja, żeby sobie coś fajnego kupić w takiej naprawdę, a nie, nie ma aż takich super cen. Dobra, idziemy dalej. To jest słodkie. Taka fajna poszewka. Podoba mi się. Jakieś ładne zajączki. No jest tu trochę jakichś rzeczy do pieczenia.
Tutaj takie bardziej neutralne rzeczy. W sumie wiosenne niż świąteczne. Wiecie, takie narcyzki czy krokusiki. Przebiśniegi cięższe. No nie, no bardziej jak krokus. Jakieś konwalie nawet są sztuczne. Takie bardziej uniwersalne. Czy jak nawet ktoś nie lubi świąt, a coś chciałby sobie udekorować, to jakieś gołąbki, pingwinki, to, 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 to białe, co to jest, nie wiem, tulipanki i te sprawy. No tak fajnie wiosennie, ładnie, kolorowo. Natomiast ten stolik to już cały. W sumie też jakieś domki, patrzcie, takie ogólne takie, bym powiedziała. Jajeczka. Ładne, takie fajne, zdobione. No wiadomo, że trochę kiczowate wszystko, jak to takie świąteczne rzeczy, ale jak ktoś lubi, to czemu by nie. No takie fajniejsze sztuczne kwiatki mają, prawie jak prawdziwe wyglądają, bratki. No wiecie, ja takich to sobie na balkon nie postawię. Oczywiście kupię prawdziwe, mnie wzięło w zeszłym roku na bratki, to w tym roku nie może ich zabraknąć ponownie. I tu mamy takie fajne zające. I duże uszy stojące. <laughs> Te fajne zielone, niebieskie, kolorowe, nawet są świeczki. No jest tu trochę tego. Tylko to takie, ta sezonowość tego trzy tygodnie i trzeba chować miejsca, potem nie ma. Ciężko, ciężko, powiem wam, że chciałoby się, ale ciężko. I ładny taki złoty zajączek. Ale ja tu z misją przyszłam, bo gdzieś tu kiedyś widziałam właśnie jakie fajniejsze kubki do espresso, a chciałabym je mieć, bo jak już mam te wieszaki, to dobrze by było sobie to zawiesić. Tutaj mamy kieliszki, szklanki, ale mi chodziło o... Bo tu na górze są. A, i są dwa rodzaje, zobaczcie, takie jakby na nóżce. Za dwa euro, no to żal nie wziąć. Mamy sześć sztuk i takie trochę większe, to w ogóle powinno być napisane trzy euro. Ale przecenione to może, wiecie, sto dziesięć mililitrów mają te takie półokrągłe. A te, zobaczmy, dziewięćdziesiąt. No to ja bym jednak celowała w te troszeczkę większe. No to wiecie, espresso można sobie regulować. Czy tu coś jeszcze ciekawego jest? Nie, no tu nic nie mamy. Tu widziałam, że jeszcze są jakieś. A to są słoiczki, to nie. Chociaż całkiem spoko są te słoiki. Euro pięćdziesiąt, takie małe, kwadratowe na przyprawy. Czemu by nie?
No dobra, zajdę do Tediego, ale wydaje mi się, że to chyba te same co na górze. Tak. No, te same. Więc chyba jestem zdecydowana i wzięłabym sobie, co prawda trochę dużo, ale jakby się potłukło, to zawsze, zawsze będzie na zapas. I chyba bym się zdecydowała, ale jeszcze zajdziemy do Tediego, tak dla pewności. No to to takie rzeczy do łazienki, nie tylko, więc mniejsze wzbudzają moje zainteresowanie. Gdzieś z tyłu poszewki były. No taki standardowy asortyment Kika. No niby po świętach, ale podusia fajna, nie? Tylko trochę droga, jeszcze nawet po przecenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, dużo. W sumie można sobie obwlec w coś innego, trochę pozbiera jakieś śmieci, a na święta sobie tak zostawić. Nie głupie. Słonko wyszło, ładna pogoda się zrobiła i idziemy do Tediego. Tak się będę rozglądać, wiecie, bo tu co chwilę wyjeżdżają auta z parkingu i można się nieźle zdziwić. <laughs> Jak ktoś na was zatrąbi, to pół biedy, ale gorzej jak ktoś w was wjedzie, więc trzeba się rozglądać. Oczy dookoła głowy, bo nigdy nie wiadomo. Jak my nie uważamy, to kto będzie na nas <laughs> uważał? Dobra, już jesteśmy blisko Tediego. Zobaczymy, co tam ciekawego mają. Czy też jakieś szklaneczki, choć powiem wam, że te z Kika są bardzo fajne. I chyba bym się nawet na nie zdecydowała, ale najwyżej wrócę, nie będę chodzić, wiecie, ze szklankami, a może coś wtedy fajniejszego będzie, nigdy nie wiadomo. Idziemy do środka.
Ja, deswegen ich sitze in die Mitte vom Stand.
O, tu już tak pełno świątecznych. E no, słodkie mają te rzeczy. Tu się tak nie będę zagłębiać w ceny, bo jak widzicie, no mnóstwo tego jest, nawet takie jakby jajka do zawieszenia. Fajnie, w oknie można sobie zawiesić. To bardzo podobne do tego, co było w Kiku. No mnóstwo. Czekajcie, ktoś tam z tyłu mnie śledzi. Chyba chce przejechać koszykiem. To jest fajne. Jakie słodkie. <laughs> Dobra, idziemy na te szklanki. Najwyżej wrócimy do tych króliczków, które są tu urocze. Dział szklanek. W sumie to takie bardziej wszystko plastikowe, więc przypuszczam, że jestem, jestem w złej części, ale zaraz się zorientuję i zobaczymy, co gdzie jest. O, tu już bardziej tak w szkło idziemy. To jakie ręczniczki, nawet nie głupie. Jakie do łazienki malutkie by mi się przydały. Przyjrzyjmy się tym ręczniczkom. A to są myjki, to nie. To mi bardziej coś w tym stylu, ale to jest takie cienkie, to też nie. Te są jakby grubsze nawet, całkiem spoko. Ile to coś? Euro.
Tylko... Hmm. No nie chyba. Ponownie wchodzimy w ten dział szklanek i kubków. Jak widzicie, talerze, miski, no wszystko jakieś do przechowywania puszki. Taki nawet całkiem spoko zestaw talerzy. No ale tylko pewnie dwanaście części. No to na cztery osoby. Taki mini zestaw. O, to nie jest głupie takie do zapiekania. Luminarc. Luminarc to chyba ta francuska firma. Dosyć popularna kiedyś w Polsce. Dobra, ale ja tu bardziej szklanki, kubki. Uuu, spoko. Ale cienkie szkło. Ma, o, to fajne. Te są ładne. Ile to? dwa euro? No to tak nie najgorzej. Ile to mililitrów ma? Czy tylko ja nie mogę znaleźć? Ile to może mieć? Ale ja bym nie chciała białych. Znaczy się bardzo mi się podobają, ale no nie. W sensie, że wolałabym szklane. Mam te filiżanki szklane, to tamto też bym wolała szklane i nie widzę, czy nie ma? Pytanie. Tu na górze są, ale to takie jak do tureckiej herbatki, coś w tym stylu. W sumie też nawet nie najgorsze. Nie najgorsze na espresso. Mogłoby ujść, ale ja bym chciała coś szklanego i nie widzę. No, albo po prostu przeoczyłam. Czyżby naprawdę nic nie było? To chyba kieliszki są, w czaszki i te sprawy, to nie. No nie, chyba nie ma. Tu mamy normalne kubki. Dosyć spory wybór, ale nie ma nic takiego przezroczystego, małego na espresso, więc no jednak powrócę do Kika i tam sobie a, zakupimy. Dział na ogród też się powiększył, mnóstwo tego wszystkiego jest. O, doniczki takie do przesadzania, trzy euro za pięć. Za sześć. Tak? Za sześć sztuk, więc nie najgorsza cena, jakby ktoś potrzebował. No takie nawet dosyć spore są, są też w kolorze brązowym. Ogólnie sporo jest tu rzeczy na ogród i w ogóle spójrzcie. Jakieś solary, nie solary, dekoracyjne, drabinki dla roślin. Takie fajne jakby wiklinowe donice. Drobiazgi do wysiewów, jakieś takie ogólnie dekoracyjne rzeczy. O, te lampioniki. Ja mam podobny z Actiona, ale z metalu. Ten jest ceramiczny. Więc ostrożnie, jakbyście zakupili, bo łatwo można zbić. Siatki na okna, rękawiczki, grillowe sprawy. Więcej ponownie świątecznych rzeczy i to takie raczej do zawieszenia jajeczka i te sprawy. Styropian. Ja lubię te z Actiona przepiórcze malutkie. Ale tu się w ogóle dzieje, spójrzcie, jakie słodziaki. <laughs> I podusie, i koszyki. No czego dusza zapragnie. No produkują tego niemiłosiernie dużo.
No ale takie czasy. Ej, to jest fajne, bo to jest takie coś, jakby ktoś sobie taki fajny, malutki ogród robił, no to spoko to wygląda. W sensie to chyba w szkle się czy w czymś robi takie ogródki. Mamy więcej świątecznych rzeczy. Drewniane. Ja tu lubię takie drewniane. Takie uniwersalne i dłużej wytrzymują. Ceramiczne to różnie z tym bywa. W ogóle jaka brygada zajęcy. No jest tego sporo i każdy kolor. Jaki tylko dusza zapragnie. Od pasteli do czerni, do złota, do wszystkiego. I z filcu, i z drewna, no wszystko co możliwe. W ogóle tam z tyłu takie fajne stopery chyba do drzwi w kształcie zajączków. No ponownie jesteśmy przy świątecznych rzeczach. No i tu różnie, różniaście, tak jak już wspominałam, no jest tego od groma. To takie spoko. Jak ktoś lubi małe rzeczy, choć powiem wam, że czasem lepiej jednego większego zająca i macie fajną ozdobę niż tysiąc malutkich. No ale wszystko kwestią gustu i potrzeb. To jest ciekawy zestaw. Ile to coś? sześć euro. Uch, to drogo. Gdzie nawet takie wzorzaste są. Trochę jak bałwanki z dolepionymi uszami. Może na łatwiznę idą, wiecie. <laughs> Nie wyrzucałam świątecznych, tylko doklejają <laughs> coś. No dużo jest tego, dużo, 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 dużo. Wow, jaka stateczna pani zając. Kojarzy mi się z tą mm, bajką o króliczku. Tam, gdzie mama i tata był. Nie pamiętam nazwy, chyba Disneya to było. Bardzo fajny kubek, ale tu jeszcze z drugiej strony chciałam wam pokazać solary, bo jest tego multum. To jakby ktoś potrzebował. Takie nawet fajne sówki są. Też pewnie się świecą. Latarenki. Takie do zawieszenia. No jest tego dużo. Takie większe lampiony. Coś jak róża wodna? Coś w tym stylu. No i te tradycyjne takie kulki. No dużo tego jest. Tu jeszcze widzę foremki do pieczenia. W kształcie zajączka. No dobra, chyba będziemy stąd wychodzić. Już napatrzyłam się <laughs> i wiem, co chcę, więc wracam do Kika po swoje kubeczki, szklaneczki. Tak.
Decyzja podjęta, wracam do Kika, tam sobie zakupię te kubeczki. W sumie to szklankę, nie szklankę, bo to ucho ma, no ale bynajmniej mm, zdecydowałam się, podjęta decyzja jest, więc to najważniejsze. Fajnie, będę w końcu miała już taki komplet, jeszcze tylko wystarczy te wieszaki zawiesić i będzie ok. To już muszę męża poprosić, bo tam jest taki, e, taka śrubka, ją trzeba pod szafkę podwiesić, bo to się nie rozciągało, więc ja tam nie będę manewrować, ma narzędzia, to tam da radę, <laughs> da radę. Mam nadzieję, że ten dzień Wam się podobał. Taki dosyć krótki film. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!